Powiedziałbym o sobie, że jestem wystarczająco inteligentny, żeby pracować w telewizji, ale nie żeby ją oglądać. Nie możemy mówić poważnie, bo poważnie to znaczy nudno. A nudno to te barany wezmą pilota i przełączą. Widz w Polsce wybaczy wiele, bardzo wiele, ale jednego nie wybaczy nigdy. Nigdy, przenigdy nie wybaczy tego, żeby go potraktować poważnie. Nie dowiozie 2,5 miliona widzów, to program znika, zostanie... No i ktoś powie, hipokryzja, walenrodyzm, prawda, będą inni lepsi. No więc trzeba manewrować, trzeba kombinować. Instynktownie wyczuwałem, choć nie zdawałem sobie sprawy z tego, że to tak szybko będzie się działo, że to chamstwo zaczęło galopować. Cham, głupiec i prostak to nie jest ktoś, kto się chowa, kto jest zażenowany, kto ma tyle powodów do wstydu, że woli nie uciekać, woli być na zapleczu. Nie, cham, głupiec i prostak to jest ktoś, kto jest w ofensywie. Po co się uczyć tak jak pan profesor, żeby zrobić karierę? Gulczas nie musiał. Gdyby nie internet, nigdy bym nie wiedział, że na świecie jest tylu kretynów. Profesor, że my się będziemy porozumiewali. Z łatwością. I oni też będą się porozumiewali. Z łatwością. Tylko my z nimi i oni z nami nie będą mogli. Przecież umówmy się, bądźmy szczerzy, my w tej salce i pewnie jest taki być może 70 jeszcze innych spotkań tego typu, w 70 innych salkach w Polsce, to jest kompletny margines. Ludzie nie są tacy głupi, jak nam się wydaje. Są dużo głupsi. Smród, prowincja, coś zatęchłego, coś, czego nie fajnie dotykać.